Jest z nami rozgrywająca P G E Rysice Rzeszów, Gabriela Makarowska-Kulej. Gabrielo, gratuluję, świetna zmiana i można powiedzieć, że skradłaś show, bo wszyscy fachowcy zapowiadali ten mecz jako pojedynek reprezentacyjny rozgrywających. Tymczasem na boisku pojawiłaś się ty, no i dałaś nadzieję naszemu zespołowi.
No, bardzo się cieszę, że mogłam dzisiaj e, wystąpić, e, no i zagrać przeciwko takiej drużynie, więc jakby b- bardzo się cieszę z tego.
Mm, powiedz mi, jaki jest klucz twojej zagrywki, bo miałem przyjemność rozmawiać z drugim trenerem waszego zespołu i po-, powiedział mniej więcej takie coś, że kiedy pojawiasz się na zmianie podwójnej, e, to tak naprawdę macie nie tylko dwie atakujące, ale też dwie zagrywające, bo, bo dzisiaj no, chyba przy twoich serwisach w trzecim secie poszła seria sześciu czy siedmiu punktów. To nam naprawdę świetny wynik.
No, od początku y, jakby roku y, te, ten element jest dla mnie bardzo ważny i ka- każdego dnia go ćwiczę i skupiam się bardzo mocno na tym, bo też jest moją rolą, wchodząc na to podwójne zmiany, żeby dać dobrą zmianę zagrywce i, i mam nadzieję, i chcę, żeby to był jakby gdzieś mój mocny punkt.
Mm, Co takiego powiedział wam trener przed trzecim setem, albo co też wy powiedzieliście sobie, bo wyszłyście naładowane, zupełnie zapomniałyście o tym, że w pierwszych dwóch partiach dostałyście do piętnastu.
No, jak nic nie musiałyśmy sobie powiedzieć, byłyśmy mocno zmotywowane, bo nie, zaw- nie codziennie gra się z, tak, z takim przeciwnikiem i chciałyśmy się du- y, bardziej lepiej pokazać y, niż, no, niż jak y, w- nachodzi- wychodziło to nam w pierwszy, w, na początku. No i chciałyśmy po prostu przed naszą publicznością y, zagrać jak najlepiej.
Mm, Chciałbym zapytać, jak podchodzisz y, do takiej sytuacji, kiedy pojawiasz się na boisku i wiesz, że Katarzyna Wenerska najprawdopodobniej nie wróci, no chyba tam jak-, jest jakiś uraz, to zna jakiegoś urazu. E, czy, czy tu jest jakaś dla ciebie dodatkowa presja, czy też właśnie jeszcze bardziej jesteś zmotywowana, zmotywowana, żeby pokazać, y, co potrafisz?
No, o, oczywiście, że jestem zmotywowana, bo chcę jakby jak najbardziej pomóc i jak najlepiej zastąpić y, Kasię. Choć jest bardzo ciężko naprawdę ją zastąpić, bo jest świetną rozgrywającą. Więc na pewno jest przy- ogromna motywacja. No i na pewno jest stres, ale no chcę pokazać jak najlep- zna- się z naj- jak najlepszej strony.
I na, na zakończenie chciałem cię zapytać o taką jedną rzecz. Ym, na co zwracałeś uwagę w trzecim secie, jeżeli chodzi o blok, o poruszanie się przeciwniczek? To znaczy chciałem zapytać, y, ja-, jak mm, wykoncypowałaś to, żeby do kogo, do kogo grać w danej chwili?
Y, jak przy, przed meczem przygotowywaliśmy się y, z trenerem i jakby wiedziałam, znałam mocne i słabsze strony przeciwniczek i według jakby te, tego planu chciałam się trzymać i chciałam tak rozgrywać, żeby było najładniej, ła- najłatwiej dla naszych y, zawodniczek.
Super, bardzo ci dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Życzę powodzenia, prowadź nas do wygranej ta-, z Tarnowem.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.